Siemanko moi kochani, z tej strony MoRpHyUs i witam was w kolejnym odcinku 7 Days to Die No Crafting na moim kanale. Moi drodzy, w ostatnim odcinku mówiłem o samochodzie u Jenny i nagrywam ten odcinek w ten sam dzień, co nagrywałem piątkowy odcinek, czyli w czwartek obecnie, ze względu na to, że po dojechaniu do mojego handlarza okazało się, że on też ma samochód. Więc wziąłem sobie zadanie czwartego poziomu od niego. Pierwsze zadanie czwartego poziomu. Tą lokację już jakiś czas temu chciałem sprawdzić. Nie było okazji. Teraz jest okazja, bo mam ją najnormalniej w świecie jako zadanie. Także spoko, fajnie dla mnie przynajmniej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, o co chodzi z tą lokacją, co tutaj jest. Ile nie, aż 1000 to ja nie będę sobie zawracać głowy takimi bzdurami z przebijaniem się przez takie drzwi. Niestety kości nie da się sprzedawać. 150 kości miałem i tego się nie dało sprzedać. Bruku na razie już nie potrzebuję. Coś mi mówi, o zobaczcie, jak ładnie sobie tu śpią. Hadzia. -1. O. Wow. Te duży. Nie straszyć poproszę. Dobra, pójdzie na sprzedaż. Nie chcę wiedzieć, co oni tu jedli, bo widzę, że ludzi też chyba. A nie wiem, jakaś sekta może? Coś w tym rodzaju? Tak to przynajmniej wygląda. Okej, zobaczymy. Ogólnie lokacja nie wygląda na zbyt dużą. Wow! Kurczę!
Uff. Nie spodziewałem się. Jak ja się wystraszyłem. Znaczy, widząc to, ja od razu pomyślałem, że będzie pies. Ale kurczę, i tak się wystraszyłem. Ale masakra, o Boże. Ech. <laughs> Okej, na przyszłość trzeba tak to ustawić, żeby było bliżej i szybciej z tego skorzystać w razie konieczności. O, regał na książki. Strzelec Pit. Użyj. Tutaj nie ma wymówek. Okej, zgarniam wszystko. Co? Uuu. Fajne miejsce. Szafka na broń. Zobaczmy, co w tej szafce się kryje. Mam nadzieję, że będzie się kryło coś fajnego. A to z tego względu, że no jednak coś tam już mamy zainwestowane w te punkty. W ostatnim odcinku przecież zainwestowaliśmy 3 punkty w handlowanie. Okej. Czekajcie, wyjdźmy tutaj. Aha, tu już dalej nic i tak, i tak, i tak nie ma. To można sobie użyć. To mogę sobie zjeść, chociaż głodny to nie jestem, ale tak, to i to mogę wyrzucić. Dobra, przynajmniej troszkę więcej miejsca. Hop, hyc. Boże, ten <laughs> głupi manekin, no. Ale mnie wystraszył. No, takie... Powiedziałbym może, no niezbyt apetyczne miejsce. I o co z tym chodzi, że tutaj takie obniżenie? I gdzie dalej stąd mam iść? A tu jeszcze! O, kurka wodna. Patrzcie, patrzcie. Ale tak, tu są zapasy, które trzeba zgarnąć. I poza tymi zapasami de facto nie ma tu nic. I trzeba schodzić windą w dół. Do czeluści piekielnych. Tak by to wyglądało. Okej, odwrotu już nie ma.
Coś mi tu... No właśnie. -1. Minus. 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 I minus. Super. Krew można wyrzucić. Oczywiście w intelekt idziemy, bo potrzebujemy... Chcę jeszcze jeden poziom negocjacji wbić. Patrzcie, wyczyść obszar, a to jeszcze nie wszyscy. Czyli jeszcze gdzieś ktoś tu jest. No. No. No dobra, ale myślę, że nie byłoby takie najgorsze to jako <clears throat> zadanie wyczyszczenia lokacji. No, nie byłoby to najgorsze nawet. Tak, ręka uszkodzona, no to... Jakie tutaj... Nie, akurat no, zwłoków to my nie chcemy zbierać. Bez sensu. Znaczy, no trochę expa, ale zobaczcie, co właśnie teraz się wydarzyło. Widzicie? To ja mogę użyć. I mogę sobie tędy wyjść. Tu jeszcze karetka do przeszukania. Super. Co ciekawego? Krem aloesowy, dobra. Okej, aha, bo tam jeszcze można przejść się. Dobra, to zaraz tam przejdę się tylko... O, tu jeszcze śmietnik. Wrzucę jakieś graty do rowerka, bo kurka wodna, nie mam gdzie tego wszystkiego już trzymać. Obrażenia zasięgowe to może mi się przydać na hordę na przykład. Nie wiem. Strzelam. Dobra, to sobie użyjemy jeszcze. Drewno mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić. Dobra. Okej, wracamy po lód. Po resztkę lutu. I idziemy kolejny budynek, jakby nie patrzeć, przeszukiwać. Trochę bajury wpadło. Jeszcze tutaj mamy resztę lutu do zgarnięcia przecież. No. Jeszcze potrzebuję 3 poziomy.
Żeby mieć czwarty poziom handlowania i ten samochód byłby tańszy. O kurka, a to dzisiaj jeszcze horda do tego, moi drodzy. Zobaczymy, jak ta horda pójdzie nam. O. Wow. Hajsik. No. Nieźle, nieźle bym powiedział. Savage Country. Tutaj też ciekawe rzeczy mogą być. Pancerz poproszę od razu, nawet się nie zastanawiam. Modyfikuj i załóż go. Okej. Dobra, lecimy dalej. Co my tutaj dalej mamy? Aha, tu jeszcze jakby kolejny byłby generator. Tej pani bardzo się śpieszyło, żeby mi buziaka dać, tej też. Ale to wiecie, panienki, po kolei, po kolei. Wow, jeszcze ty. Jeszcze może frytki, kurczę, do tego. Następna. Ała. Ała. Czy ja mam igłę z nitką przy sobie? Nie, nie mam igły z nitką przy sobie. Ale zobaczmy, czego oni tak bardzo tutaj strzegli, że aż tak dużo ich tu było. Aha. Pozasłaniane okna. Okej, okej, okej. To jakby jakiś drugi garaż. Coś w tym stylu. A, oni to eksperymenty chyba robili na... Chociaż to bardziej wygląda, jakby to był żywy ludź i po prostu... Znaczy, żywy Z i po prostu go sprawdzali. Czy żywy człowiek i na nim eksperymentowali. No, trudno cokolwiek w tym temacie powiedzieć. Ale tak to właśnie tutaj wygląda. No dobrze, moi kochani, mamy to zadanie zaliczone. Kolejna lokacja, że tak ujmę, opędzlowana. O, czujemy pragnienie, no to wypijmy sobie całą brudną wodę. Trochę jej się nazbierało, ale słoiki się sprzeda i też będzie dobrze. Jednak ten filtr wody w naszym kasku naprawdę dużo daje. Dobra. To jeszcze na sprzedaż, to też i ten ogarniacz. Aha. Dobra, moi drodzy, ja lecę sobie odebrać nagrodę.
I myślę, że będziemy widzieć się na hordzie. Ja postaram się sobie w międzyczasie coś tam jeszcze zlutować, bo raczej wątpię, żeby miał zadania tak znowu tak blisko. 200 metrów to jest tyle co nic. A zobaczymy, jakie będzie miał nagrody.
Well, you did okay.
Stalowy młot.
So I suppose you want to be paid.
Kamizelka wojskowa. O, kurczę, blaszka. Wiecie co, wezmę tą kamizelkę wojskową.
I only do business with real customers.
Pokaż mi robotę. Nie, wszystko bardzo, bardzo daleko. Tu 1,5 kilometra. Także nieważne na razie. Pokaż mi towar. I bierz co chcesz. Tak, tamtą książkę miałem przeczytaną, więc już jej nie potrzebowałem. Mogłem ją bezpiecznie sprzedać. Okej.
Time to move on.
I zobaczcie, mamy 57 tysięcy, a autko, czekajcie, u niego w tej chwili kosztuje, czekajcie, było tu, jest, samochód terenowy, 76,5 tysiąca, nie?
I'm going to have to ask you to leave.
To jest kupa pieniędzy, powiem wam. Kupa hajsu. Modyfikuj. Ukończ i włóż. To jeszcze tobie masz, sprzedam to. O, kolejne 199 to jest dużo hajsu.
I guess you're not so bad after all.
Także, moi drodzy, widzimy się na hordzie. No i jestem już, moi kochani. I jak się okazuje, kurka wodna, znowu mi gdzieś tam się tłuką dziadegi. Udało mi się dozbierać do, uwaga, 65 tysięcy, więc tak po prawdzie już zbyt dużo nie zostało. Mamy hordę i dziadostwo mi wlazło gdzieś do środka. Za daleko postawiony ten jest. Widzicie? Ledwo co ich sięga.
Ale teraz już nic z tym nie zrobimy. Korektę... No nie jestem w stanie w tej chwili korekty zrobić. Bo te zedy cały czas mi przybiegają. Ciekawe, czy uda mi się przy użyciu samego kija baseballowego przetrwać tą hordę. No i oczywiście tej wieżyczki. Już wiecie co, ja bym to tak zrobił. Aha. Udało się bliżej postawić. Tu jestem łobuzy jedne. Ono mi tu tłuką. Dobrze, że to... Patrzcie. No. Maksymalnie można mieć dwie takie wieżyczki robotyczne, ale żeby obie działały jednocześnie, to musi być spełniony konkretny warunek, a mianowicie wynalazca w robotyce na full. Nie? Wtedy nie ma problemu i to nam działa dwie naraz. A, chciałem sobie postrzelać trochę. Po prostu. Pytanie jedno, czy mi podczas tej hordy uda się nabić aż tyle poziomów, ile bym potrzebował? Nie? Bo potrzebowałbym tych poziomów dużo i biorąc pod uwagę te ostatnie hordy, kurczę, no zobaczcie, ja mam 3 zombiaków na krzyż, bo tam w środku bardzo dużo ich siedzi. Dosłownie 3 z 8. 5 siedzi mi w środku i się tłucze. Głupota. No ale z tym ja nic nie zrobię. No. Kurka wodna. Niedobrze, no.
No. Nie za dobrze. A miała być taka fajna horda. Miało być kolorowo. Ale te młoty, powiem wam szczerze, są niedoceniane. Będę chciał na pewno jeszcze jeden taki, a jeszcze wyobraźcie sobie wsadzić do niego jakąś, nie wiem, wyważoną głownię, o ile się da, albo na przykład ten. Proszę ja was. O! Plecak od razu przyszykuję. Spoko. Strasznie mało tych plecaków teraz się dostaje, zauważyłem. Na tych hordach. Ale no. Zawsze były jakieś minimalne ilości tych plecaków, a teraz to już w ogóle. No. Zanim oni mi się tutaj przebiją, to mi się horda skończy. <laughs> W każdym razie tak, potrzebuję 3 poziomy nabić, żeby, proszę ja was, mieć handlowanie na wyższym poziomie. I wtedy może będzie, no na pewno będzie taniej motor, ale może się okazać, że będzie też oprócz motorka, o proszę. <laughs> Cześć piesio. Siema pies. O proszę. Młot wykończył. Wow. Szkoda, szkoda, bo jakby... O, przebili się tu. Wyłazić mi stamtąd. Wynocha. Au. Dobra. Jeszcze mi się tu ktoś tłucze. O kurczę. Au. Au. Dobra, jeden poziom jest. <laughs> No. I teraz to ja rozumiem się tłuc, a nie kurczę. Walka z wiatrakami 1 na 3. Praktycznie nie było z czym się bić.
Dobrze, gdzieś tam musiały wyczuć jeszcze słaby punkt w takim razie. Za 300 któregoś bloku nie ulepszyłem. Tak jak powinienem. Nie i... Ała. Wow, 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 wow. Wow. Było groźnie. Przyznam się. O, kolejna mapa skarbów. Jedziemy z tym, bo nie ma co się... Dobra. Młot niech trochę popracuje za nas. Okej. No. No chodźcie, tu jestem. Halo. Ej. Halo? Dobry panu. Tędy mi wleźli, to jest jedyne, ja musiałem tu zostawić. I co, już koniec hordy? I jakaś taka niemrawa ta horda. Bez sensu ta horda. Słabo. Miód idę se zjem. Bo tego to mam 8 sztuk miodu. Super, nie? Ale kurka wodna, powiem wam, beznadzieja. Ja się tutaj szykuję, kurczę. Nie wiadomo na jaki Armagedon. A oni mi tutaj... Ech.
No ale co ja mogę? Przecież to jest tylko... No. Tylko horda. <clears throat> Co nie? Dobrze, moi drodzy, no... Zobaczmy, jak tutaj 2 punkty jeszcze mamy. Super, czyli już mamy intelekt. Zobaczcie, pół poziomu mi brakuje. Mamy komplet na negocjacje. Na 4. poziom. Tutaj 8. Miłośnik przygód. 20. No. Ale to będzie chyba kolejna rzecz, w którą będę inwestować. Tak mi się zdaje, no. Okej. No i co? I to tyle, moi kochani. Także nie było tak źle, jakby się to mogło wydawać. Bywało gorzej, powiedzmy sobie szczerze. No bywało też lepiej, ale no. Nie wymagajmy przecież. Tak. Ja sobie, moi kochani... A, tak, znalazłem 2 nasiona grzybów, więc sobie je posadziłem. <laughs> Okej. Idę sobie załatać te dziury, bo to szkoda. Dużo nie brakło, aby się mi tu przebili. Dziady wstrętne. No nic, trzeba to załatać. Dobrze, moi kochani, ja myślę, że już w następnym odcinku raczej uda nam się kupić ten motorek cały, nieszczęsny. Zobaczcie, a tutaj to... A ma 1500, zobaczcie. Nie? A tamte miały po 300. Dobrze, to w takim razie ja sobie tu wsadzę to jeszcze i zabuduję. Z czasem ja sobie od środka tam zrobię jakieś wejście i będę jeszcze bardziej to zabudowywać, żeby tu nie zostało nic właściwie. No i myślę, że tak to właśnie będzie wyglądać. W kolejnym odcinku będę na pewno chciał porobić kolejne zadania w sumie. Na pewno moim celem będzie zdobycie motorku.
No i dalszy oczywiście rozwój, tak? Bo zobaczcie, że mamy dzień 15. Ja mam 28 poziom. I moi drodzy, drugą hordę za sobą mam, tak? Więc myślę, że spoko to wyszło. Że fajnie to wyszło. I myślę, że ma to wszystko potencjał. Tak? Najgorsze było to, żeby tutaj, zobaczcie, tutaj się dostać, nie? Te skrzynki, żeby kupić. Bo jak już kupiłem cokolwiek, mam gdzie to przechowywać. Zobaczcie, ile ja mam teraz jedzenia. Nie? A, w zrzucie znalazłem jeszcze pakiet żywieniowy, o, potrawkę z warzywami, 10 sztuk. Kurczę. Ile jajek? Same jajka, zobaczcie, dają 5 sztuk żywności, więc to jest czym się bawić. Od biedy starą kanapkę z mięsem też mogę zjeść. Więc no nie jest źle. Tu już mam poulepszane do tego. Do betonu. Nie zostaje mi nic innego, jak tylko kuć dalej tutaj. Także moi drodzy, ja wam dziękuję z całego serca za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Dzięki wielkie, ahoj!